Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu G K S Katowice Zagłębie Sosnowiec zakończonego wynikiem trzy dwa dla G K S-u. Spotkanie oglądało trzy tysiące pięćset dziewięćdziesięciu trzech widzów. Z nami już jest trener Kazimierz Moskal. Trenerze, proszę o kilka słów na temat spotkania.
Dzień dobry. <clears throat> Moim zdaniem było to niezłe spotkanie w naszym wykonaniu. Ogólnie mogło się także podobać e, chyba kibicom, e, nie tylko tym zgromadzonym e, tutaj przy Bukowej, ale, ale oglądających również. Jak widać, e, ta stara prawda z siatkówki ma przełożenie też na piłkę nożną. Jeśli nie chcesz wygrać trzy zero, to przegrywasz trzy dwa. Tak to się dzisiaj potoczyło, a o tym decydują gdzieś tam małe rzeczy, detale, albo popełniasz jakiś błąd, który kosztuje cię bramkę, albo nie wykorzystujesz sytuacji, które masz i, i nie strzelasz bramki. E, dzisiaj to, to spotkanie było dla nas brutalne, czy końcówka była brutalna. Przegrywamy w meczu, który uważam nie powinniśmy przegrać. Niestety taka jest piłka. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera? Jeśli nie, to trenerze bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Chodź młody tutaj.
Jeśli wszyscy gotowi, witam na drugiej części konferencji prasowej. Z nami są już trener Rafał Górak oraz zawodnik G K S-u Filip Szymczak. Jako pierwszego komentarz do spotkania proszę trenera Rafała Góraka.
Tak, dzień dobry. No cóż, sport, piłka nożna globalnie, wydaje mi się, że to emocje, to, to właśnie ta adrenalina, po to się, wydaje mi, przychodzi na, na trybuny. Jak się to dostaje, to wydaje mi się, że dlatego to tak wszystko dzisiaj się fajnie skumulowało i na trybunach, i na boisku. No to było widowisko, to, to było to, co chce się oglądać, na co chce się patrzeć, a my, my ze swojej strony, co ja mogę powiedzieć, no byliśmy, byliśmy jak, jak rock and roll, no. Byliśmy jak A C D C, także bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, bo ten ogromny charakter, który ma ten mój zespół, ja go tutaj dostrzegam, widzę i pielęgnuję przez te lata, które tu jestem. Za to chłopakom dziękuję, bo, bo to był kawał dobrej roboty. Dziękuję.